Hejka, dzisiaj trzeci dzień w Austrii. Dzisiaj robimy sobie spokojniejszy dzień, musimy się trochę zregenerować, więc będę miała trochę więcej czasu, żeby Wam co nieco poopowiadać. A więc właśnie wyszłam sobie z Nelą na poranny spacerek i zobaczcie, w jakich okolicznościach przyrody. Powiem Wam, że Nela za bardzo nie chce wchodzić do tych górskich potoków, bo ta woda jest tak lodowata, że nawet ona nie ma ochoty się w tym moczyć. Jeszcze pokażę Wam coś, co jest tutaj na każdym kroku, dosłownie przy wejściu Nela, przy wejściu na każdy szlak. Mam nadzieję, że mnie słychać, bo obok właśnie jest ten rwący potok. Ale e, tak, psy mogą wchodzić tutaj praktycznie wszędzie. Jeszcze nie spotkaliśmy się z żadnym zakazem dla psów i co więcej, na każdym kroku jest coś takiego. I to nie jest jak w Polsce, że te dyspozytory na woreczki są puste, w ogóle jakieś rozwalone i są dwa w mieście, tylko naprawdę na każdym kroku to jest i jest masa tych woreczków i naprawdę tutaj widać, że dbają o to, żeby był porządek, więc super. No, więc tak wyglądają u nas poranne spacerki. Śniadania jemy na balkonie, tutaj pijemy kawę, pokażę Wam, jaki mamy widok. No, a tak wyglądają nasze śniadanka w tak pięknym otoczeniu i codziennie nam gospodarze donoszą świeże pieczywko, więc super.
Już wystarczy, tak? Tego przytulania. Dobrze.
O matko, one skaczą na siebie.
What the fuck. Ale super, patrz, jak one biegają tam. Jak wariatki.
To, co przed chwilą widzieliście, to był uroczysty spęd bydła. Sprowadzane są owce, krowy z hal, z górskich hal i sprowadzane są przed zimą do doliny. No i to jest tutaj takie święto dla Austriaków, więc super, że byliśmy tego świadkami. My teraz damy Nelly troszkę odpocząć, a sami jedziemy do najbliższego miasteczka, trochę pozwiedzać, no i na jakieś małe zakupy. Nelsoni, ty zostajesz. Dostaniesz gryzaczka. A rodzice jadą, odpoczniesz sobie troszkę. No, dobry piesek.
Nelcia, chodź. Siad. Super, proszę bardzo. To pa.
No i co teraz?
Jezus, on tam się nie boi jechać?
No nie no, trzeba jechać i tyle.
No nie, przecież ona nas walnie rogami. Ma- Marcin, nie, <laughs> nie jedź na nią.
Nie no, coś.
Cofnij się, Marcin.
Trzeba przejechać.
Oddaliliśmy się od domu jakieś dwa kilometry, jadąc do tego miasteczka i już zatrzymujemy się trzeci raz, bo jest tyle pięknych rzeczy do zobaczenia. Chyba kamera nie oddaje tego koloru. Znaleźliśmy właśnie automat ze świeżym mlekiem i nabiałem. Wow, nawet jajka,
Szynka jest też. Jogurt.
jogurty, świeże mleko.
Co bierzemy?
Czad. A tu patrz, jakiś alkohol?
Można karta? A, można... A, drobnymi? Okej. Pozbędziemy się drobnych.
Kupujemy sobie jogurcik, ale który w końcu? Tu jest jagoda, truskawka. Już.
Może jagodowy.
Okej. Dzika jagoda.
pięćdziesiąt jeden.
pięćdziesiąt jeden.
O, ale super. <laughs> Dobra, otwieraj. Normalnie w sklepie kupiliśmy masło z tyrolskiego mleka. Jest takie pyszne, naprawdę smakuje inaczej. Pycha. Ale fajne orzeźwienie, bo jest dzisiaj strasznie gorąco. Pycha.
Mhm.
To jest super, że jest tutaj tak pięknie, a praktycznie nie ma ludzi. Zobaczcie. Za mną pojedyncze osoby.
Można wejść na górę. Ale jakie drzwi.
Ale stare.
No. Można wejść? Można.
Ale to jest pięknie, Boże. Przepięknie. Przepięknie i pusto.
O. Dwójka.
O jacie. No i okazuje się, że zamek jest posiadłością prywatną i nie można wchodzić do środka, a szkoda. No ale widoki dookoła są przepiękne. Dział zwierzęcy. Jest Frolic, Pedigree, tak jak w Polsce. Ale są też lepsze rzeczy. To patrzyłam, że jest karma bez zbóż, ale też na przykład znalazłam, zobaczcie, żwacze normalnie w markecie. Żwacze, tu jakieś uszy, a tu? Tu chyba przełyki. Albo penisy. To są chyba penisy. Tu jeszcze coś jest z takich przysmaków. A, duże opakowanie żwacze. I chyba to wychodzi całkiem niedrogo. O, tego u nas w marketach nie ma. No proszę. O, i takie pałeczki. Kurczę, to nawet jest wybór takich lepszych rzeczy. O, płuca. Czad. Nawet jest z czego wybierać. O, tu jeszcze jakieś fajne mięsko.
A to z Puriny nawet coś takiego. U nas tego nie ma. Dobra, weźmiemy coś takiego, to jest sto procent suszona wołowina. I to kosztuje trzy euro. No, to całkiem spoko. Dobra. Wróciliśmy właśnie z zakupów i mogę Wam powiedzieć mniej więcej, jakie są ceny tutaj w Austrii. E, mam ściągawkę, czyli Paragon. No i tak, na przykład bułki. Tutaj różnie kosztują od e, tak czterdziestu eurocentów do jednego euro za bułkę, w zależności jaką tam wybierzecie. Na przykład zgrzewka wody to jest cztery euro, jakieś żelki euro pięćdziesiąt, e, opakowanie szynki e, takie sto gram to jest koło dwóch euro, frankfurterki trzy czterdzieści pięć euro, serek taki na kanapkę Philadelphia euro sześćdziesiąt dziewięć. Nie jest najtaniej, ale też nie ma tragedii. Hejka, jeszcze po południu wybraliśmy się w góry, bo oczywiście nie mogliśmy na spokojnie posiedzieć w pokoju, więc zobaczcie jeszcze, gdzie jesteśmy. Tutaj bardzo wysoko można wjechać autem, więc to będzie nasza baza wypadowa do, do wycieczek na te najwyższe szczyty, które są teraz, o, za mną. Hejka, to już czwarty dzień w Austrii i dzisiaj wybieramy się w naprawdę poważną wyprawę. Będziemy starać się wspiąć na dwa tysiące osiemset metrów, więc myślę, że to już jest materiał na kolejny odcinek. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i zapraszam na kolejny odcinek właśnie z tej wyprawy. Do zobaczenia, pa!